W ostatnich tygodniach sporo się mówiło na temat udziału aptek w systemie kaucyjnym. W jakim zakresie te przepisy, te nowe obowiązki obejmą zatem apteki od 1 października?
To może ja rozpocznę od tego, co mówiła pani ministra Anita Sowińska podczas swojej ostatniej konferencji prasowej, która miała miejsce w połowie sierpnia. Ona powiedziała wtedy, że wszystkie jednostki handlowe, które będą sprzedawały produkty objęte kaucją, będą musiały do systemu kaucyjnego przystąpić. Oznacza to, odniosła się również wprost do aptek. Oznacza to, że de facto wszystkie apteki będą musiały, tylko tu podkreślę, w pewnym stopniu, w tym minimalnym stopniu, ale do systemu kaucyjnego przystąpić. I ten minimalny stopień przystąpienia do systemu kaucyjnego będzie polegał na tym, że wszędzie tam, gdzie będą sprzedawane produkty objęte kaucją, te kaucje będzie trzeba od klientów, konsumentów, pacjentów pobierać. I z tym wiąże się nie tylko jakby sytuacja tutaj polegająca na tym, że będziemy musieli dodać 50 groszy do każdej butelki plastikowej czy puszki, czy złotówkę do każdej butelki szklanej wielokrotnego użytku, ale również będzie wiązała się z wprowadzeniem odpowiedniej ewidencji, z wprowadzeniem odpowiedniego również systemu jakby ewidencjonowania, zliczania tych opakowań, które będziemy wydawać pacjentom, co wiąże się również z podpisaniem umowy z operatorem, jednym lub kilkoma.